Bladii?
Elo, elo! Dzisiaj sobie gramy w T T T, a z nami jest Hadesiak, Diabeuu, Plaga, Foorman i Admiros. Zaczynamy.
Uuu, siemano!
Yo,
Hejeczka.
Cześć.
No.
siemanko!
Admiros, powiedz mi, co to za mapę tym razem tutaj nam grałeś?
Uuu.
To są... To...
To jest
Długa
Pytaj mnie o takie
mapa.
historia.
rzeczy.
Ty, wiecie
To jest bardzo długa
No.
co?
historia.
Nie pytaj mnie o
Wysokie
Bo...
jutro.
budynki.
Ogólnie kiedyś był świat, co nie? I ten świat był...
No, był świat. No, domyślam się, że kiedyś był, no.
<laughs>
Był to świat, który był piękny i bardzo fajny. I to tyle.
No. No dobra, podoba mi się ta
A, to...
<laughs>
Co się mu
historia.
To niezła geneza mapki.
stało w głowę, że już nie jest fajny? Cześć
To, to, to było
Moje
Hades, co
Ale
geneza
robisz?
ogólnie, to było...
mapki są najlepsze.
miałem ochotę tą beczkę zniszczyć, nie?
No coś ty, chciałeś mnie zabić?
No, to było bardzo głębokie. Ej, diabeuu, czemu strzelasz do wybuchowych beczek?
Wysadzę, no bo żeby, żeby mnie nikt nie wybuchnął.
E, a, a Andrzej nie masz skina.
Nie mam
O!
Admiros nie ma skina.
skina? Dlaczego nie mam skina?
Co ciekawe.
Tutaj założę sobie.
Dobra, czy da...
Andrzej Traitor!
Czy...
Okej.
Ja, a gdzie on jest?
Czu, rzucam granat.
Co?
Czemu takie oskarżenie zostało wysnute? Przepraszam bardzo.
Bo nie ma skina.
Ej, ale zauważyłem, że
Dobra. Mam już skina?
Ta, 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 ta,
Hadesiak bardzo dużo ludzi zaczął oskarżać ostatnio.
Dokładnie.
Tak,
Właśnie widzę, bo się w...
Bo...
uczy się od ciebie.
Księżniczko,
Robię, cos robię
Tak.
księżniczką się stał nagle Zeldą i od razu.
cosplay Bladiego.
No.
Cosplay Bladiego.
Bardzo...
Oj, sorry.
Za bardzo chyba się w roli wczułeś w
Ej, zostałem beczką głupią.
Strzeliłem w beczkę i w was wpadła.
tym cosplayu.
Hadesiak zachowuje się bardzo podejrzanie, bo biega tam i, i jeszcze ktoś we mnie strzela beczką ciągle.
Gra.
Admiros kupił sobie coś w Traitor Roomie przed sekundą, tak na
Co ty gadasz?
Jak ja w sklepie próbuję skina sobie zmienić, gościu.
szybciutko.
Tak, tak.
O.
A, no tak, on mówił, że nie ma skina.
Ha. Ty też nie
O.
Patrz, stój na tej beczce.
masz plaga skina, także nie wiem, czy to jest
Tak? Ale nie zabijesz
Czemu się skin nie
takie...
mnie, tylko beczkę.
zmienia?
A czemu wyłączyło nam skiny? Patrz, nic się nie stało.
O! Ja...
Nie wiem, ja nie mam skina, coś się
O!
Ale patrz, Admiros nie ma skina, ja nie mam skina i
popsuło.
Nie no ty...
poza tym...
A,
A ja mam skina?
O.
a bo ja
Czekaj.
W
Gdzie
myślałem, że ty...
takim razie
ty jesteś? Ty
Ty ma.
kto może być zdrajcą?
masz, no.
Ej, to dajcie mi założyć skina, poczekajcie.
Admiros czy Plaga? Nie wiadomo.
Żeby było śmiesznie, jest dwóch traitorów, więc...
Ale nie, no u mnie mam. U mnie mam czapkę tylko, a nie
No.
No tak.
mam skina.
O, teraz masz, jesteś nieśmiałkiem teraz.
O.
Tak? A
No tak, teraz
No.
poczekaj, a ja mogę?
gitara.
A ja?
Admiros, ty to jesteś taki pod...
Bo ja już nie wiem, o co chodzi.
O, ty, Admiros chyba kupuje coś w Traitor Roomie, bo się nie
Kupuję coś w Traitor Roomie, no ja bym też tak
A, a
rusza.
powiedział.
może zmienia skina jednak?
Ciup.
A zepchnij mnie.
Nie zrobię tego.
<laughs> Co?
A zepchnij mnie!
Czy słyszałem słowo klucz?
<laughs>
Bo jeszcze jedno pchnięcie i cię
<laughs>
Wow!
zastrzelię.
No tak, ale powiedziałeś, żebym cię zepchnął.
Kto to zrobił?
Co to się
To
<laughs> Plaga, czy
stało?
Plaga!
ty disco bombulator sobie pod nogi rzuciłeś i wybuchłeś?
Plaga! Ej, plaga!
nie, to było słowo klucz.
Plaga spadł, bo ktoś rzucił śmieszny granat.
Idź tam zobacz, bo tam się tłuką.
No właśnie widziałem.
Dajcie tego skina zmienić w spokoju w końcu.
O, Admiros
E, przepraszam, czy ktoś
Śmieszny granat.
kupuje coś w Traitor Roomie.
dostał punkty za to? Takie pytanie.
Admiros coś w Traitor Roomie
Nie?
Zmieniam skiny, ale mi nie działają.
kupuje.
Mech.
W Traitor Roomie coś kupuje
To jest
Dobra.
Admiros po prostu.
smoke granat.
Może następną rundę mi się... Ej, mogę...
Nie, tylko nie smoke granat.
Uh. To jest smoke, Bladii?
Nie.
A.
To jest...
Uuu.
Ktoś we mnie
Gdzie jest jakiś disco
A,
strzelił.
bombulator?
Bladii chciał zabić Admirosa, ale ten...
Nie chciałem zabić, to było
Tak?
Ale to
oskarżenie.
Dobra.
typical jest.
No.
A, okej, to jest takie normalne w
Typiczal.
To może
sumie.
Po pro...
zastrzelmy Bladiego.
Dobrze.
Czemu chcecie mnie zastrzelać?
Zastrzel go.
Nie ma żadnych podejrz...
No bo zabrałeś mi czterdzieści dziewięć punktów życia.
podejrzliwości.
A to mo mo
Dlatego, że się nie
To jest
możesz mu
ruszałeś.
bardzo
oddać teraz.
A?
podejrzane.
Bardzo
A jak...
Możesz teraz mu oddać.
To jest bardzo, bardzo.
podejrzane to jest twoje zachowanie, Admirosku, a nie ja.
Skubany dokładnie obliczył, ile mu zabrał.
Dobra, zabijam Bladiego.
Ej, on... Co to za groźby?
Ej, co to jest za strzelanie tu?
Zabił
Stop!
Stop, stop!
mnie!
Chwila,
Stop!
Sprawdź Andrzeja.
chwila, sprawdzam.
Zaatakował mnie, zaatakował mnie.
E,
Zaatakował mnie.
Ani razu w ciebie nie strzeliłem, typie.
Ale zaatakował mnie.
takie... Ogólnie był niewinny.
Zagroził mi.
Ale zagroził mi, sami słyszeliście, za zabijam Bladiego.
Uuu, spadające beczki. A tam.
To była groźba, musiałem zareagować.
No słyszałem. Wow! Spadłem.
Proszę, a może mogę komuś ufać? Kto jest niewinny?
E, nie.
Spadłeś?
Ja się, ja jestem niewinny, ale się
Zginąłeś?
Nie.
kiram przed wami, także...
Nie zginąłem. Siema. Jezu, Bloody.
Furman, zauważyłem, że nic się nie dzieje, a ty cały czas żyjesz, Furman. Co masz na swoje usprawiedliwienie?
No żyję.
E, to, to ja, ja już wiem chyba.
E, jestem dobry w... Jestem dobry w nieumieraniu.
O, to niezły skill, ziomek.
E, diabeł, żyjesz, tak?
Ej, tam jakiś ten, diabeł, tam kampi z A W P Silent.
Jestem, jestem, no.
O nie, chcę go zabić.
Tak, to jest tak zwany Galil L F B Silent, ziomek.
No, A W P Silent, mamy przegwizdane. Natomiast Hadesiak znowu coś knuje.
Nie, ja jestem niewinny, ja uciekam.
Jasne, uciekasz, chcesz się zaczaić, żeby z A W P Silent znowu zabijać ludzi.
No jasne. Patrz!
Boże, Furman, Furman, nasza
Piu! I diabeł nie
Zły A W P S.
sytuacja jest najgorsza.
żyje.
A W P Silent.
Okej.
O nie, naprawdę Hadesiak z A W P Silent celuje. No nie, no nie, najgorzej.
Furman, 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 Furman!
No co ty nie powiesz?
O nie.
Musimy się czaić tutaj, ponieważ zło się czai na każdym kroku. O,
Co?
Aha.
innocenci wygrali. Kto był?
Elo.
Jak, jak rzek zdechł?
Ja spadłem.
<laughs> Z drugiego końca mapy cię zabiłem.
Rzuciliście mi śmiesznym granatem, a byłem traitorem.
Ja cię zrzuciłem śmiesznym granatem.
<laughs>
Naprawdę? To nieźle.
Tak, tak
Hmm.
To.
liczyłem na to, że
Furman
Widzisz?
wywalę więcej osób.
Widzisz, Hadesiak?
Teleportation Guna użył.
I potem się dziwisz, że wszyscy cię
Mi
No przynajmniej
oskarżają, jak takie rzeczy robisz.
teleportacja nie...
urozmaicam odcinki jakoś,
To nieźle.
No.
tak.
A ja cię z drugiego końca mapy, ziomek.
Najlepsza była akcja Admiros Bladii, nie?
Właśnie widziałem, jak się chciałem
<laughs>
Admiros Bladiemu zdjął połowę życia.
teleportować do siebie.
Admiros stwierdził, że w takim razie się zemści i za to zginął, bo groził.
Ale ja Bladiemu nie zdjąłem ani jednego H P, nawet mu nie strzeliłem do
<laughs> To było piękne.
Ale, ale
No.
niego.
było, że zabijasz mnie, no to musiałem zareagować. To była samoobrona w tym momencie.
Dobra, to teraz, dobra, to teraz y, zabijam Bladiego.
Samobrona.
Ej, o nie!
Lol, dlaczego?
Samobrona.
Tego!
<laughs>
Nie rób tego!
A ja rzucam gdziekolwiek jakieś granaty.
Śmieszne granaty, ej!
No nie wiem, rzucam sobie tak.
Uuu. Nie, nieśmieszne?
Jak wybuch.
Są też jakieś?
Ej, mam problem, bo mi się zbugowały broni, że ich nie widzę. Jest mi strasznie smutno.
A też tak miałem.
Tak? O kurde.
Ojojoj. Czyli jesteś
Potrzebuję,
Halo!
traitorem.
No.
E!
potrzebuję jakiegoś fajnego czegoś.
E, kto, ktoś strzelił w
Coś się stało.
Kto zabił Admirosa w ogóle?
beczkę? No,
Ej.
Ej, czemu
Co?
Admir, Admiros sam strzelił
Admirosa Traitora zabiliście?
Co?
w
Co?
Kto
Co to za
beczkę.
zabił,
dymy?
I się zabił.
kto zabił Traitora Admirosa się
Beczka.
Ej, to wywalmy jego
pytam.
Nie
ciało, co?
Ej, ktoś mi strzelił w beczkę!
strzeliłem w
E,
Dobry pomysł.
Mam dwa, mam dwa ży... Nie!
<laughs> Ja pierdolę! <laughs> Furman spadł na dół ze schodów i się zabił.
przy okazji ja też prawie umarłem, więc tak.
Co?
Kurwa.
Furman spadł ze schodów iks de.
Kto tu nie robi...
Naprawdę?
No tutaj, patrz.
To...
Kto nie robi balustrad tutaj?
<laughs>
Furman, czemu spadłeś ze schodów? Czyli poczekaj, czyli nam zostało tak naprawdę niewiele osób.
Jary, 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 jary.
Hadesiak, czemu masz tak mało życia?
Powstałem obok beczki, która zabije Admirosa.
O.
O, czyli ty go zabiłeś
A, a sprawdzał ktoś
Nie.
prawdopodobnie.
Admirosa?
E, tak, jest traitorem.
Ja
No to nieźle.
Ogólnie
wyrzuciłem jego ciało za mapę.
Tylko jeden został.
ogólnie osoba z shotgunem strzeliła w beczkę, a shotguna macie wy, a ja mam
Ja właśnie podniosłem... Wszyscy.
E,
Czyli
auga.
ja...
Ja, ja miałem auga przed
Hadesiak,
Tu jestem!
sekundą, zmieniłem na shotguna.
Tu jestem!
Hadesiak albo diabeł.
Ja żyję! Jestem tą beczką!
Tak?
O.
Którą beczką jesteś?
Tak!
Wynocha.
Nie wiem, którą beczką jest Admiros, ale już go nie ma wcale z
O, tą beczką!
O ty!
pewnością.
Zaraz się wcielę w inną.
Już nie ma beczek tutaj.
No, już nie ma beczek. <laughs> Haha, Admiros.
Ja bym nie stał tak blisko traitora, wiecie?
A kto jest
Rzeczywiście.
No, macie rację.
traitorem?
Bo to trzeba się rozdzielić w takim razie. Taktyczne. Każdy w swoją stronę leci w takim razie.
Nie, bo wtedy nas Hadesiak za Island A W P zabije.
Ale mam ochotę go zabić, nie?
O, znowu zaczyna.
Za
O.
Znowu zaczyna.
bezpodstawne oskarżanie ludzi.
Znowu zaczynasz mnie zabijać?
No nie.
Po prostu go
Bez pod...
Czy he...
zabij, nie przejmuj się.
Ty, ty plaga żyjesz?
O, o nie.
Weź idź sobie w swoją stronę.
Ja się pozbyłem ciała traitora, wyrzuciłem za mapę, także jestem czysty.
Ja stąd uciekam, pierdzielę.
Ej, Hadesiak, nie rzucaj tego śmiesznego granatu we mnie.
Nie rzucam nic. Diabeł, ja,
Ja się
Diabeuu, zostaw tą
ja wiem, czy...
kiram.
Silent A W P.
Co?
Ja wiem, diabeł, że mogę ci ufać.
Ja nie mam. Ja nie mam silent wupy, ziomek.
Ja ufam diabłowi. Nie wiem.
Dobrze, dziękuję.
Najwyżej mnie wyrucha, trudno.
Musimy obserwować Hadesiaka. O kurde.
Wow, jaka latająca beczka.
Ej, Plaga, czemu zabiłeś Hadesiaka?
<laughs> Nie zabiłem Hadesiaka, diabeł z
Ło, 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 ło.
Widziałem, że go zabiłeś.
nim jest.
No nie, bo widziałem, jak go zabijasz, Plaga.
Jak? Co?
<laughs> No.
Jaka ściema poszła, jak go niby zabiłem?
No, no, no normalnie strzeliłeś w niego. No ziomek, na moich oczach go zabiłeś.
Nie.
No, no, no ziomek, na moich oczach go zabiłeś.
Jaki ściemniacz! Ja do ciebie strzelam, typie, za takie oskarżenie.
Ej, on strzela! Ej, diabeł, weź zabij Plagę, bo Plaga...
Ten tak.
Kłamiesz, ja go nie zabiłem. Jak mogłem go zabić, jak diabeł z nim stał?
No proszę cię, na moich oczach.
Nie ja.
Diabeł, na moich oczach ten. Zabił mnie, zabił tego.
No, no, no.
Admiros, spadasz.
No i dupa.
Zabił wszystkich.
Jak się wciela w beczkę?
Ctrl i E.
O, dobra, jestem.
O nie. To diabeł jednak był cały czas.
Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest plaga?
Ja schowany.
Gdzie? O, o nie! Zaciął mi się ekwipunek! Nie widzę nic!
To nie.
Piotrek!
No skacz, skacz!
Pokaż się.
No właśnie staram się, ale nic nie widzę!
Plagus, to czemu zabijałeś wszystkich niewinnych osób?
Ja nikogo nie zabiłem, ty ściemniasz, to diabeł go zabił, łebie.
Coś to jak zabiłem, ziomek.
Ty se coś wymyśliłeś znowu i nie dasz se wytłumaczyć, jak
Hmm.
<laughs> To nie ma urojenia.
zwykle.
Ja pierdykam, nic nie widzę, stary.
To jest dziwne.
A ja...
A może faktycznie, a faktycznie go diabeł zabił.
Nie.
A bo ja skiny mi się pomyliły.
Ja...
No.
Myślałem, że...
Bladii, ogólnie jakbyś słuchał, no nie, to ja mówiłem, ej, diabeł, ufam ci, najwyżej mnie wyruchasz. No.
No, tak było.
A faktycznie, bo to...
I nawet nie zdążył dokończyć.
Bo to był cały, bo to cały czas
Aha.
Już był skończony.
diabeł był, mi się skiny pomyliły. <laughs> Myślałem, że to plaga, faktycznie. No dobra, to, to,
Ej, a ja tamtą beczkę strzeliłem, wiecie?
To nieźle.
to masz rację.
Ej, ja nawet plagi nie widzę. Gdzie ty jesteś, Piotrek?
No właśnie na dole jest.
No dzięki, Hades. Dzięki.
Eee.
No bo chcę, żebyście skoczyli to szybciej.
Thank you, thank you, man.
No ale proszę cię, to musi być taktyczna gra, panie Hadesiaku, tak się nie robi. No.
Nie, diabeł nic nie widzi, jeśli nie kituje.
Ja naprawdę, ja mam na środku wielki equipment, ziomek.
Mm.
Ojej.
<laughs> Diabeł, to jest mało taktyczne zachowanie. Nie robiłbyś tak.
Rzeczywiście.
No, mało taktyczne zachowanie jest diabeł.
Użyj mocy radaru.
Nie mogę, bo nie mogę włączyć ekwipunku, żebym ci tak powiedział. Chciałem kupić właśnie radar, no elo. Nie, nic nie widzę.
Yo.
No elo, elo. Ale go załatwiłeś, plaga.
E, teraz, teraz będziesz mógł wyłączyć.
To była ciekawa runda.
Jak to wyłączyć niby?
Teraz masz okazję
E,
Very, very.
wyłączyć.
jak masz rant report, to...
C sobie kliknij teraz, przenieś sobie te jedno okno i pozamykaj resztę, nie?
O.
Elo.
Ty to jednak śmieszek jesteś, diabeł, co nie?
Dobra. Udało się. O, dobra, mam wyłączone. Ale bez jaj!
No dobra.
Chciałem sobie kupić radar i cię zabić, nie?
Ale często tak się zdarza, coś, coś psuje się tam na tym.
No, no, no.
No dobra, kolejna rundka. Tym razem, czy tym razem Hadesiak znowu będzie zdrajcą?
Ale się
Jeszcze jak?
Czy, czy tym razem zabiję go na starcie?
wyuwzięliście na sobie, co wy?
Co? Czy ty mi grozisz?
Uuu, co, czy to są groźby jakieś?
Nie, to nie są groźby.
Czy ty mi
Groźby są karalne, przepraszam bardzo.
Nie, to nie są groźby.
T T T groźby nie są karalne.
grozisz, panie Hadesiaku?
A no tak, rzeczywiście, zapomniałem.
To nie jest groźba, to jest obietnica.
A.
To ma sens.
O, to jeszcze lepiej.
Wyrzuciłem... B, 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 wybuchłem.
Ej, ale wiecie, co Hadesiak zrobił? Poszedł na dół do tego, do podziemi. Podejrzane trochę.
Rzeczywiście podejrzane.
Boże! Hadesiak! Strzela we mnie! Strzela, strzela, strzela! Pomocy! Ahaha, pomocy!
Gdzie jest Hadesiak?
Widziałem te całe strzelanie.
Na dole jest! Strzelał we mnie!
Wow, coś wybuchło.
Wow, diabeł, spokój!
Yy, coś wybuchło.
Wysadzili.
Diabeł, jak nie jesteś traitorem, to nie zabijaj mnie.
Co tam jest? Furman.
Sprawdź, sprawdź tego.
Ja. Kogo?
Bladiego.
No
A gdzie jest Bladii?
A
ja przecież ja
Bladii
nie zabiłeś
żyję
żyje!
Bladiego.
jeszcze.
To dlaczego strzelałeś do niego?
No.
Bo zaczął mnie irytować, a
No
Aha.
ja jestem niewinny.
właśnie, no widzicie? To jest dopiero podejrzane, podejrzane coś.
Powiem, no to jest dość podejrzane, że tak strzelał do niego.
Czy tak, rzekłbym tak.
Jestem odcięty na mapie, bo ktoś wysadził most. Tak słabo troszeczkę.
<laughs> Ja wysadzam póki co beczki.
Był innocentem! To czemu do niego nie robi się tak, Hadesiak?
No właśnie, Hadesiaku, proszę nie atakować agresywnie ludzi.
Found body of Hadesiak were innocent.
Ej, ej, o nie! Ktoś tego załatwił! Kurde, ktoś zginął!
Kogo?
Ej, ktoś strzela!
Ja już nie wiem, co tu się dzieje.
Ja też nie.
O nie, ktoś strzela z tego Furmuna, ktoś zabił!
Troszeczkę jest zamieszanie.
Furmun nie żyje!
Furman nie żyje!
O nie!
Bladii, wiesz co, to jest podejrzane, że znajdujesz zwłoki wszystkich.
Biedny Furmunik.
No, on nie ma, no bo zginął koło mnie, no to nie moja wina.
Aha, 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 dobra, ktoś strzela ze skauta, no to zajebiście.
No.
I Admiros masz połowę H P, także elo.
Windows X P.
No dobra, to nieźle. To niezła rozgryweczka się tu wykłała.
Uwikłała.
Uwikłały się rozgrywki.
Takie niezłe, takie niezłe.
Na, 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 na. Bladii jeszcze żyje?
Tak, żyje jeszcze.
Tak dużo krzyczał, a jednak żyje. No to nieźle.
Ty żyjesz, to jest ciekawa sytuacja.
Kto jeszcze żyje?
Ty i zaraz zostaniesz na perę, ziomek.
Jestem odcięty cały czas przez traitora, także niewiele wam zrobię.
Tak, panie traitorze, kurde, siedzisz i strzelasz skauta, do mnie zabrałeś mi połowę H P, ziomek.
Ja do ciebie strzelałem? Masz jakieś, masz jakieś dowody zbrodni?
No tak. Ciebie.
Łuski.
Jesteś dowodem.
A, czyli nie masz. Nie mogę być dowodem. Jestem żywym człowiekiem.
Yari yari dayo desu Kawasaki wasabi.
O! To ciekawe.
Czy jednak Bladii? Kurwa, nie!
Jednak ja.
Ty dziadu, no tak, przecież miałeś pełne H
Ale się historia
Zmieniłem sobie broń.
P.
skończyła.
No.
Ej,
Czyli
To była dobra
dawno.
jednak Bladii.
historia.
A Bladii żył w końcu?
A ja tak patrzę, czy, co, skąd się wziął ten scout, co zleciał z nieba, nie?
Tak, w końcu przeżyłem.
No, zmieniłem sobie broń na blisko, żeby mieć lepszą, wiesz.
<laughs> Chill, chill, chill.
No.
<laughs> Tak się skończyła ta historia.
Mogłem strzelać.
No.
No cóż, zdarza się.
O, trudno.
Dobra, kolejny dzień na tej pięknej mapie.
O, mam granat, patrz, idź tam.
Foorman, co ty knujesz?
Zbieram bronie.
<laughs> Następny oskarżony.
O, na preparingu już coś knuje, nie?
Jest!
No,
No.
To już jest wyższy poziom
Kurde, to już...
Już tak knuł na
podejrzliwości.
Jak tu stąd zejść w ogóle?
preparingu.
What the fuck? A, tu są schody.
O nie, spadłem!
Foorman.
gdzie ty jesteś w ogóle, to tak nie widzisz?
Chyba plaga umarła.
Plaga umarł, spadł sobie.
Ej, Plaga został zepchnięty, zamordowany!
Ej, spadłem! Spadłem, spadłem. O, żyję.
Foorman?
Plaga, plaga się, plaga się sam
Prawie drabinka mnie pokonała.
Knujesz, Foorman?
e, zabił, także... You know. E, B! Właśnie zginął e, Foorman, został zaszczelony.
E, e.
Nie, ja go nie zestrzeliłem.
Na śmierć.
Nie mam pojęcia kto, ale...
Ja jestem poza zasięgiem.
Ja jestem w ogóle na dole, to jest, znaczy na środkowej części.
Ja to nawet nie mam amunicji, ziomeczkę, także ja nic nie jestem w stanie zrobić.
Uważaj, diabeł, bo wysadzam beczki.
Hero... To nie wysadzaj. Wow, wow, wow.
Wysadzam, bo później ktoś strzeli, jak będę przechodził.
Elo.
No dobra, rzeczywiście.
Hadesiak to...
Hadesiak! Hadesiak morduje ludzi!
Ble.
Morderca.
Hadesiak, czemu mordujesz ludzi?
On nie żyje chyba, bo go nie ma.
Kto żyje?
Nie odzywa się, Hades się nie odzywa, tego nie, nie żyje, nie ma go.
Kłamie na pewno. On się ukrywa po prostu.
Mm.
Admiros był traitorem, sprawdziłem go tak by the way. A to gdzie jesteś?
Chowam się.
No, ty pusio. Wstręt. Nie! Tylko nie to! Fucking equipment! Nie!
Ty pieprzony traitorze.
Nie! Chodź tu, psie.
Koniec. Bladii dał nie... Dobra, nieważne.
Uuu.
Co się dzieje? Dlaczego jesteś do mnie agresywny?
Bo diabeł jest traitorem i nawet powiedział słowo klucz.
Hmm, no dobra. No dobra, Hadesiaku.
To był się...
Tym razem ci zaufam, ale żeby to był ostatni raz, panie Hadesiaku. He?
To ma sens.
Tylko gdzie ten diabeł jest, co nie?
Gdzie, gdzie on się podział?
No właśnie, gdzie on może być?
Kurde, z morderca bez serca.
Musimy być ostrożni.
Słyszałem gdzieś strzały. Tam jest. O, ej, no on ma zegarek, no, co mnie spychasz?
<laughs>
I...
Co mnie spychasz?
No spokojnie, Hadesiaku.
Co wy tam robicie?
Dobra, wie, wiecie co?
Gdzie może być ten diabeł?
<laughs>
Co to było? Przecież on ci próbował zabić.
O lol.
A ty nic. Jeszcze mówi, co mnie spychasz? Co mnie spychasz?
To jest bladii.
No tak.
Ajaj.
No to trzeba było go zastrzelić.
No.
Mogę to zrobić.
Co on ma immunitet jakiś?
Nie wytrzymałem, zeskoczyłem.
Nie no.
No boisz się go, to jest jego immunitet.
Immunitet dyplomatyczny.
Nie no, Hadesiak już ostatnio mnie atakował. Tak jest, tak.
Immuniny on ma.
Ło, rozwija się, widzę.
No.
Mm.
No.
Jest z niego dumny.
No dobra, kolejny spokojny dzionek.
Wyszedłem z równowagi.
I wyszedłem.
I gdzie byłeś po, potem?
Dobra,
A gdzie
A
musimy się teraz zastanowić.
wszedłeś?
później nie, w nierównowadze.
Ja muszę... Ej, Admiros, gdzie jesteś? Ja muszę z tobą współpracować, bo ty jesteś jedyny uczciwy tutaj.
Odejdź ode mnie, najgorszy traitorze.
Dobra, dobra, cicho, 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 cicho. Stój! Admiros, nie wychylaj się, bo tam są zdrajcy na górze!
Ej!
O nie, kto strzela?
Wejdź, nie strzelaj!
Diabeł!
No debil, no debil!
Kto?
Jedynym zdrajcą jesteś ty.
No strzelałeś do mnie!
Gdzie strzeliłem do ciebie?
Diabeł był innocentem.
Słyszałeś, Admiros, zabijają się, musimy
No nie trafiłem!
Ile masz ta?
zabić.
No nie trafiłem z dwóch metrów shotguna w ciebie, ty.
Dobra.
Będą się klepnij w głowę.
Teoretycznie mogę ci zaufać, bo byłeś traitorem ostatnio, więc teraz pewnie nie jesteś.
No to nieźle. Ej, chłopaki. O, cześć, widzę Hadesa, ją.
Może, może, może być dwa razy pod rząd.
Dobra, musimy się ukryć, Admiros, to jest bardzo niebezpieczne miejsce, nie jest to najlepsza pozycja kamperska.
Byłem świadkiem morderstwa.
Ale coś latało chyba tak. A, beczki.
Beczki latają.
Ej, Admiros, musimy się ukryć gdzieś indziej, chodź za mną. Ej, patrz, tam jest plaga.
Czemu wy się ukrywacie?
Latające beczki.
Cześć.
To ty zrobiłeś?
To niezłe
Radi?
Nie,
cześć, siema, Hades!
To kto wysadził
to nie ja.
To.
plagę?
To nie ja.
Nie chodź za mną. Nie!
<laughs> Ja to widzę.
No te schody, no.
Furman!
Poczekaj, kto jeszcze żyje? Hadesiak?
Czemu tu, czemu tu diabeł nie żyje?
Ej, czemu ci dziura zrobiła w ogóle?
Nie wiem. Może lepiej nie będę tam zaglądał?
Ej, to nie jest chyba najlepsze miejsce, panie Admirosie, tak mi się wydaje.
<laughs> Nie wiem, jesteśmy tak bardzo na widoku. Może schowajmy się gdzieś?
Nie, dlaczego?
Ale... Admiros, chodźmy może się schować do jakiegoś domku.
No znalazłem Hadesiaka i Furmana.
Siema.
Ale oni żyją czy nie żyją?
Żyją.
No żyję.
O, żyją, to bardzo podejrzane jest troszkę.
Oczywiście, oczywiście spadłem z... Co tu, co tu dziurę zrobił?
<laughs> Nie wiem.
Ktoś z was jest traitorem.
Furman, czy ty chcesz nam coś...
Żaden z nas nie jest... Znaczy ja nie jestem traitorem.
Jak to nie?
A co do Bladiego to nie wiem.
Furman, czy ty chcesz nam coś powiedzieć?
Nie mam pewności.
Tak, jestem gejem.
<laughs> Bardzo nas to cieszyło.
<laughs> Ja...
Okej.
Furman, ej, ale, ale zastanówmy się, czemu tylko Furman się odzywa?
Ja...
Hadesiaku, wiem, że pewnie żyjesz i ukrywasz się znowu.
Hadesiak poszedł do podziemi, bo widziałem jak schodził. A co do reszty to nie wiem, czy żyją, czy nie żyją.
Ogólnie diabeł nie żyje.
Czyli Hadesiak się ukrywa, a diabeł nie żyje.
Plaga na pewno nie żyje, bo go widziałem jak odfrunął.
Furman, no kurde, no Furman tutaj...
Bo go zabiłem X D.
Furman tu jest bardzo...
Ale obity jest Furman, to jest podejrzane trochę.
No bo spadłem z krzesła, e, ze schodów.
Furman...
Spadł, spadł ze schodów.
Krzesła.
Nie no, spadł ze schodów, legitne info.
Furman, czemu się zachowujesz tak podejrzanie? I na dole jeszcze coś Hadesiak knuje cały czas.
O, ktoś rzucił granat tutaj.
To był smoke.
Hadesiak rzuca, bo on rzuca granaty.
To był smoke, czemu rzuciłeś smoke?
Mnie tam nie ma nawet.
Myk.
To strzela.
Ja strzelam w beczki sobie, lubię to robić.
Po co?
No jest fajnie.
Ej, dobra, chodź, zmienimy pozycję, Admira, za mną, szybko. O nie!
<laughs>
Wow!
Prawie dwóch, o kurde.
No.
Hades?
Hadesiak, taki przebiegły?
To było ładne.
To?
Jak?
Hadesiak niezły rzut. Znaczy, ja
Ale to nie ja najlepsze
Hadesiak, jak tyś to
już nic nie mówię.
jest to.
zrobił? Jak tyś to zrobił, Hadesiaku? Ja już nikomu nie mogę ufać na tej mapie.
Okej. Nikt nie wie, gdzie ja jestem, ja nie wiem, gdzie inni są. No, takie życie mi odpowiada. O, już wiem, gdzie ktoś jest.
O nie.
<laughs> Kurde.
Ha!
O.
Brawo!
Equipment miałem na mordzie.
Nie!
A, to bida, rzeczywiście.
Jakim cud?
Naprawdę.
A to tylko Farmun był?
No.
A kto był drugim?
Ja zginąłem głupio, biegłem przez most, coś wybuchło i mnie zrzuciło.
A Hadesiak nie był?
Ale poczekaj,
Nie.
Ja
To nie Hade...
Furman i... Kto był?
byłem.
A no tak, Plaga przecież tam pisałeś.
Plaga.
To Hadesiak...
A, i Furman! Czyli Hadesiak nie był? A kto
Nie.
To kto rzucił w nas granat?
rzucił? Kto rzucił ten odpychowy?
No Farmun przecież rzucił.
Farmun.
Farmun?
O
Rozkle...
Ja zgoniłem na Hadesiaka, bo byłem jego
kurde.
Rozklepane, nie?
przyjacielem.
Hmm?
A.
Kurde. Otworzyłem wam dziurę i wam rzuciłem granat. Mówię, ktoś spadnie.
No właśnie, to było bardzo podejrzane, panie Foorman, co pan wyrabiał. Dobra, Admirosie, znowu musimy sobie ufać, bo jesteś moim jedynym przyjacielem.
Mm, dlaczego? Czemu ty chcesz znowu mnie zabić?
Admiros, Admiros, musimy się, musimy się
Czemu znowu chcesz być moim kumplem?
Zostaw mnie!
ukryć. Admiros, nie, Admiros, ej, nie, ktoś we mnie strzela!
Odczep się ode mnie.
O nie!
Wow!
To diabeł!
Może...
Nie
Co?
Co?
strzelaj we mnie!
Co?
Diabeł, czemu to zrobiłeś?
No i naprawdę tam jest krew. Co się stało?
To ja.
No strzelił ktoś we mnie!
Skoczyłeś mi na głowę, głąbie.
<laughs> Ale nie, nie zraniłem cię, nie?
Ktoś we mnie strzelił!
To ustalmy, kto do niego strzelił.
Nie. No ja mam
Ej, czemu
Nie wiem, ja patrzyłem i
shotguna, także...
we mnie strzelacie?
tam...
Ja mam
No, ja
Ej,
Ja do nikogo nie
shotguna.
ktoś rzucił granat!
strzeliłem.
Disco bulbulator!
Granat rzucili!
To był disco bulbulator!
Chyba ktoś overacting, you know?
Nie, za dużo chaosu jest, ja się ewakuuję.
No.
O nie!
Ej, czemu we mnie strzelacie? Co ja wam zrobiłem?
Dobra, ej, jak już tak kozaczy, to rzucajmy w niego granatami wszyscy, będzie przynajmniej śmiesznie.
Ja, ja nie.
Co?
Granaty!
Go.
Ale chcecie powiedzieć, we mnie rzucać granaty chcecie?
Zły
No,
No, dokładnie.
ludzie.
Go.
śmieszni. Żebym ja zaraz was nie rzucił granaty. To się skończy śmieszkowanie.
Granaty!
Rzucę was granaty i już nie będzie tak śmiesznie.
I was będzie
Ha?
Ja się zastanawiam, jak w
kolka boleć.
No.
ogóle...
Ktoś chyba umarł.
Zawsze to samo.
To mo... Ej, diabeł, nie rzucaj we mnie!
Dostałem ze snajperki właśnie od y, kogoś stamtąd.
Kogoś.
Ała.
Ej, plaga leży.
Walnąłem na głupi ryj.
Plaga?
Plaga?
Na dole, na dole na mostku.
Czyli Hadesiak.
No, Hadesiak.
Ach,
Od
A właśnie.
wszystko się wydało.
razu ja.
Gdzie jest ten? Furman, gdzie plaga?
No i wszystko
O, leży plaga
Tutaj.
Znaczy,
jasne.
faktycznie. O
znaczy ogólnie
Był i...
lol.
niewinne osoby mogą myśleć, że to...
I no... Elo. Y...
Okej, to jestem chyba sam.
Kto to mógł zrobić?
Okej,
Czyli
Furman?
Bloody diabeł może?
Hadesiak. I wszystko się wydało.
To weź wychyl się.
Hadesiusiak.
Nie, to akurat e, jeśli jesteś niewinny diabeł, to nie ja jestem.
Hadesiaku.
To, no.
Tak kłamać w żywe oczy, Hadesiak.
Ale czuję, że jesteś... Czuję się, że jesteś winny, więc tak.
Dobra, kto jeszcze?
Pierdolę to.
O!
No tu jest ziomek.
Diabeł jest obi... Jesteś obity.
No bo strzelał do mnie ktoś ze snajperki, wiedziałem.
A ja tylko Bladiego strzeliłem.
To, ej, ale...
Chciałem, żebyś to zrobił swoją drogą.
Hadesiak. Czyli Hadesiak. Od samego początku wiedziałem, że to on.
Musisz udawać? Przecież wiem, że ty i Admiros jesteście traitorami.
Ja nie jestem.
Błagam cię, Hadesiak, przecież znasz mnie. Ja bym w życiu się nie
Bladii, proszę cię.
Ale ja sprawdziłem
ośmielił.
A.
ciało diabeła, był traitorem.
A, no to Bladii jest
No.
No, Bladii, jesteś traitorem?
traitorem w takim razie jeszcze.
Przyznaj się.
No jest traitor, to zabij go i zobaczysz, że jest traitorem,
Nie jestem traitorem, znasz mnie.
Nie, nie mam, ja nie mam odwagi.
no.
<laughs> Adaś, jak ty to zrób?
To chodź do mojego pokoju i zobacz!
Wow, jaki quickscope!
Co? Czy to był head?
Co to było?
Czy to był head?
No, zabił go.
Ej, ej, diabeł żyje jeszcze tak de facto. Skoro był traitorem.
<laughs> To było śmieszne.
Tak?
Ej, wystraszyłem się!
Ulfaza.
Jak to diabeł żyje?
No stoję za tobą, a ty kurde tak śmieszkujesz sobie.
Ale jak cię zabił. To było dobre. To mi się podobało.
Padaj.
Tam spadaj.
Had...
Ty spadaj.
Kto jeszcze żyje oprócz mnie, <laughs> tak by the way?
Biedny.
No okej, chodź, idę, idę, idę cię wali ten bić.
Idę cię walić.
Walić
Walić, no to nie.
Walić się.
<laughs> No zapraszam.
Nie macie daleko.
<laughs> A!
Kurde, pusiak Silent A W P, nie?
Na blisko.
Jakie trafianie.
To nie pusiak, nie pusiak, tylko stratek.
Na blisko.
No i
Kurde,
Wiesz co,
nieźle.
nie!
Admiros, na twoich oczach prawie zginąłem, a ty tu uciekłem, gdzie widziałeś, gdzie idę.
Prawie.
<laughs>
Ej, wystraszyłem się tego Bladiego.
No prawda, nie chciałem tam wchodzić na górę, nie widziałem, kto w końcu zginął, co nie?
Ja cię kręcę, Admirosku. Mogłem zabić Hadesiaka, ale myślałem, że dłużej będzie patrzył przez okienka.
<laughs>
To ja czekałem, aż ktoś wychyli. Spadłem na początku
No ale co z
Ale to, to była
rundy.
tego?
A ty się zrespisz.
całkiem fajna rundka, muszę przyznać.
No tak.
No dobra, kolejna runda z cyklu Admiros, musimy sobie zaufać.
No była.
Nie, no ale teraz już nie będziemy we dwóch traitorami,
<laughs> Kolejna runda.
Ja to już rozwalam te beczki.
to już, to już tak troszkę nie bardzo tak razem współpracować.
A co, znowu ktoś się zabił beczką?
Dwa, dwie rundy pod rząd zginąłem od beczki wybuchającej.
No to nie,
O kurde.
Ciekawe kto.
to najpierw wybuchaj beczki, a później ten.
Admiros? Admiros? Czy ty jesteś zdrajcą w dzisiejszym odcinku?
Nie! Ło!
Nie jestem,
Ło!
Bo
ale mogę się
Prawie spadłem.
ja jestem inocentem, więc to jest duże prawdopodobieństwo, że ty jesteś tym razem.
bawić w hide and seek.
Hadesiak rzuca granatami.
Nie, nie, byliśmy...
Mnie granat coś mnie
O ty niedobry.
Tu bez jaj spadłem ze schodów!
zepchnęło!
A we mnie się śmiałem.
Bladii, bo to jest na tamtej zasadzie, że byliśmy obaj traitorami, to teraz pewnie obaj
Znowu?
Trzecia runda z rzędu sobie robię krzywdę od upadku.
nie jesteśmy traitorami.
Ej, kto strzela z tego?
Hadesia,
Beczka leci! Ja strzelam
Aha.
co ty knujesz
beczkę, zostaje zabawa.
Patrz, po- pokażę ci magię.
tutaj?
To nieźle.
O nie, on chce mnie zabić.
Magia of H.
Magia w H.
Co strzelasz tutaj, ten? Ty...
Ej, poczekaj, mogę cię zranić beczką? Pode podejdź tam.
A, a ja cię mogę?
Poczekaj.
Wow.
Dostałeś od beczki?
Tak, dostałem.
Uuu, agresywnie
Lo, lo, lo.
No co ty robisz?
się tu
Co ty masz w rączce?
Ej, co?
zrobiło.
Halo, jakiś granat tu poleciał.
Disco
Kto rzuca najlepiej?
Uuu, diabeł rzucił chyba
Bumbulator.
Smoke.
granat, albo to plaga.
No.
No wa...
Nie wiem.
Ja rzucam smoki cały czas, patrz.
<laughs> Jakie podejrze podejrzanie całego świata.
No nie!
Uuu.
<laughs>
Uuu.
Wszyscy tu
Kto jeszcze
No i
rzucają
żyje? Kto jeszcze żyje?
właśnie.
podejrzane rzeczy.
Kto nie umarł?
Podejrzane.
Jestem na
Podejrzane
A halo, co
kliencie.
trochę.
to się dzieje tutaj? Wszystko
Ja bym kogoś
Uuu.
wybucha.
zabił, ale jestem innocentem, więc tak nie bardzo.
Ja nie wiem, Furman, ja jestem niewinny.
Uuu,
No siema, widzę cię.
Cześć.
podejrzane.
No cześć.
Podejrzane, muszę przyznać.
I idź do swojej drugiej wieży.
<laughs> Jak się spojrzał i poszedł dalej.
No właśnie idę do drugiej wieży.
Uuu, podejrzane.
Nie, jeszcze się spalę.
Auć.
Wszystko jest podejrzane, nie?
Ej, ale zastanawiam się tylko...
Kręci się w kółko, nie?
Podejrzane.
Ale ogólnie podejrzane, podejrzane, ale podejrzane jest też, gdzie jest Admiros.
Podejrzane. No byłem
Furman
Gdzieś tu
za...
się...
skakał przed sekundą.
Ej, Furman się zabił,
O, jest Admiros.
No cześć.
nie? Jakby co.
Admiros, zdrajco, nie zabije mnie.
Podejrzane.
Mmm.
Ej,
Uuu, podejrzane.
Podejrzane.
podejrzane!
<laughs>
A co to za
Podejrzane.
Podejrzane!
Uuu, sprawdźmy to.
podejrzane podejrzenia?
Co ten
Uuu.
Podejrzane!
jeszcze ode mnie chce?
Podejrzane.
Bardzo podejrzane.
Uuu.
Podejrzeć cię.
Podejrzane.
Ej, ogólnie diabeł ma teleport gana, jakby
Myk.
Co ty gadasz, ziomek?
co? No ziomek, no proszę cię, no
Ziomek.
Uuu.
chociaż,
Cześć.
Ej, plaga prawie jest
chociaż nie udawaj, no.
Czemu miałbym mieć
umierająca.
No bo spadłem ze schodów na początku.
teleportka? No nie strzelajcie do mnie, ej!
Ziomuś, bo jesteś
Podejrzane.
Podej...
traitorem i widziałem.
Ło, ma, ma,
Ej, dobra,
Aha,
ma teleporta na bank.
diabeł faktycznie ma teleporta.
Widziałem, jak się teleportuje.
Ma. Tak, też widziałem.
Tak?
Tak, zabiłeś go, Hades?
Aha, dobra, to diabeł.
Nie, nie zabiłem go.
Go diabeł.
To on jest tam u ciebie. Uważaj.
Nie, nie, nie jest u mnie.
Teleportował się do ciebie na bank.
Nie, na, na bank nie jest u mnie.
Nie, on się teleportował w dół.
Go diabeł.
Strzela w nas!
Auć!
Ej, Furman jest drugim traitorem.
Ała!
Furman jest traitorem, uleczył się
Gdzie?
Dlaczego?
kanapkami.
Dobra, Furman diabeł. Go, go, go.
Sam się uleczyłeś kanapkami.
Two twoja mama.
Uleczyłeś się kanapką, bo jest napierdnięcie, Furman.
Kurde.
Napierdnij.
A może,
Pierdalaj.
Podejrzane.
może znalazł magiczne źródło,
Ach, ach,
Widziałem go.
Baby.
ledwo co żyje.
Dia, dia, diabeł jest na środku. Diabeł był na środku.
Twoja mama jest na środku, nie ma mnie tam.
No, masz rację, jest i co?
Wow.
Dum, dum, dum.
O!
Ostre tu słowa się pocisnęły teraz.
Diabeł był na środku.
Noż kurwa jebane
Czuję, że sytuacja...
To już, to już nie jest T T T.
drabiny!
Wow, to już jeszcze lepiej się dzieje.
To już jest prawdziwe życie.
Ej, te drabiny są upośledzone.
Dobra, ej, Admiros musi współpracować. Musimy zabić tego z Furmuna i... Jak mu tam było? A, Diabełowa.
O, diabeł, diabeł, diabeł!
Diabełowła.
Strzelaj go!
Diabełow, kurde, to niezła ksywka, ziomek.
Diabełoweł?
Diabełow, no.
Diabeł, <laughs> on tam jest.
A, diabeł.
Ja nie podejdę do niego, bo on coś tam trzyma w ręku.
No, on Silent A W P trzyma.
A gdzie trzyma?
Nie mamy
Aha.
Po drugiej stronie, na, na końcu.
wyjścia, Admiros. Musimy się poddać. <laughs>
Gdzie jest diabełow?
Szukam czegoś, jakiegoś skauta mu.
<laughs> Rosyjski gangster wywiadu.
<laughs> No cóż.
Where is the diabełow?
Diabełow.
Diabeł.
Nie! Tylko nie to! Nie trzecią rundę pod rząd!
O nie.
Nie! Dlaczego?
Diabełow, co zrobiłeś?
Equipment, kuwa.
Bo za często go
Diabełow.
Dostawa sprzętu.
otwierałeś.
Jak to...
Diabełowie.
Zajebiście. Faj, fajny tryb graliście, chłopaki.
Popełnił.
Jak to było? Te, diabeł... Mo, mój zawód, diabeł.
Może lepiej nie.
Mnie zawód.
Za moich czasów, za moich czasów tylko skiny nie działały. <laughs> Czasami.
E, co tu się dzieje?
Co?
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 Naprawdę?
Uciekł mi! Uciekł mi!
Oni stali od siebie trzy metry.
Co?
Tak.
Ja nic nie widzę!
No dobra.
<laughs> Na środku ekranu.
Ale on ci nie zauważył.
Dobra.
Nie no, ja tak wiesz, ja spojrzałem w drugą stronę i tak patrzę i zniknął.
Admirosławie, gdzie jest Diabełow?
Bladeos... Nie wiem jak Bladeosławie.
Ej, słychać strzały.
Tam coś było?
Nie, <laughs> nie było.
Diabełew.
Ale byłeś blisko, powiem ci.
<laughs>
No nie wiem, <laughs> zgubiłem się.
Ja nie wiem gdzie on jest.
Dobra.
Nie, nie wiem, nie wiem.
Diabełew, gdzie jesteś?
Jest bliżej niż myślisz.
Jest bliżej niż myślę, czyli musi być tutaj! My!
Nie widzę nic, nic nie widziałem, zero, nul.
O.
O, tutaj był.
Buzi nie widzę.
Ale to było dobre, jest bliżej niż myślę.
Ale jest przepieprzone to z equipmentem, kurwa mać.
No.
<laughs>
No trzeba coś pousuwać pewnie z tego.
Trzy razy pod rząd, no.
Ale tylko tobie się to póki co zdarzyło.
E, mi też się tak
Mi
Mi też.
dzieje.
Mi raz się zdarzyło.
też, mi też.
Ale to jest jak kup- często otwierasz sklep, to co?
A tak, dwa...
No.
Drugi, dwa razy otworzyłem, za drugim razem zawsze.
Trzeba uważać.
Czasami za pierwszym.
Pewnie coś tam jest popsute, trzeba coś pousuwać.
Porąbane to jest. Dobra, ostatnia rundeczka chyba, nie?
O, Hadesiaku.
No, finał.
<laughs> Zaczynaj.
Podejrzany jest?
Jest podejrzany?
Jeszcze nie.
Siema.
Ja zawsze jestem podejrzany.
Siema, elo, piąteczka.
O, zawiało podejrzliwością.
Uuu.
<laughs> Teraz to było podejrz podejrzliwy zawiech to był taki.
Dobra, jedna beczka.
Ogólnie wydedukowałbym, że Bladii jest, ale i tak mi nikt nie uwierzy, więc mi
O,
A na jakiej podstawie?
się nie chce.
widzicie?
Na podstawie
Ja bym do ciebie strzelał.
O,
bezpodstawnej.
Na podstawie trójkąta, elo.
A, no to takie to wiesz.
o,
Mhm.
To ciężko, żeby ci ktoś uwierzył.
to było podejrzane.
No wiem,
No.
Ja rozwalam beczki.
ale Bladiemu byście uwierzyli.
Furman, co ty tu zamęt wprowadzasz, strzelając do ludzi?
Tak? Bardzo dobrze.
Cichutko, no miał ich nie widzieć. Zawsze jak zrobię coś podejrzanego,
Furman?
Tap, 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 tap.
to ktoś za mną stoi.
No i co teraz? Udało się.
No i co teraz? Ja mam powiedzieć.
Ej, Hadesiak strzela w niebo, tak jakby chciał coś przekazać innym.
Cześć, Admiros.
<laughs> Rozmawiam ze
Cześć.
Typu, że jest zdrajcą.
swoimi ludźmi. Pepi,
Czemu za mną biegasz
Chwila,
pop, pop, pop.
z shotgunem?
amunicja mi się skończyła.
A, bo też chcę porozwalać sobie beczki.
Troszeczkę to jest stresujące.
Perfekt.
O, tu są beczki!
Poczekaj, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Uciekaj!
Co?
Hadesiak?
Dobra.
Ło.
Chyba nie chcesz mnie
Nie,
Wysadzam je.
zabić.
nic ci nie zrobię.
Dobra.
O kurde ty, o ty
Współpraca.
Przecież
niedobry!
Poczekaj, tu jest więcej beczek na dole.
nic nie zrobiłem! No Bladii, czekaj no!
O, ja w ogóle ja bym nie wchodził po tej drabinie.
Co?
Ej, ktoś zabił
No ona
Ona jest wielce
Hadesiaka.
jest...
niebezpieczna.
To nie byłem ja, naprawdę, przysięgam.
Wiem, wiem, ona jest taka,
To
Co się stało?
no, dziwna.
nie byłem ja.
Ej, ktoś zastrzelił ze skauta.
Patrz, z tamtej strony.
Ja nie miałem skauta. Ja nie miałem skauta.
Tu jest ta wieżyczka magiczna.
Ktoś zas...
Bloody found the body of Hadiasiak.
Furman, czy ty zastrzeliłeś Hadesiaka?
No nie tak wyszło.
To nieźle.
Myślałem, że go bijemy, no.
No.
Typical.
Co?
Myślałem, że w całej Polsce się zaczęło.
To kto kogo zabił w końcu, bo już nie wiem.
Furman zabił Hadesiaka, jak ja się z nim strzelałem.
Hejka, widzę cię.
Hejka.
Bezpodstawnie.
Ej, coś mi mówi, że to jest plaga, ale...
Jak jestem z Admirosem cały czas.
Mi też coś tam mówi.
My rozwalamy beczki.
No właśnie cały czas ze mną jesteś.
O, podejrzane.
Współpracujemy.
A może to jest
A ty nigdy nie chcesz ze mną współpracować.
On tak dziwnie gada, jak jest traitorem.
diabeł?
Jak mnie...
No takie właśnie to jest...
Zabiły mnie już trzy razy beczki.
Tak se zaczyna, hejka, hejka, co tam, co tam?
Dziwicie się, że chcę rozwalić beczki.
O, podejrzane.
Okej.
Co to za...
Coś tu nie gra.
Nie no, plaga traitor.
Podejrzane.
sto procent.
No.
Hmm, nie wiem, szczerze mówiąc.
Coś tu nie gra, szczerze mówiąc.
Ja w takim razie się wycofuję. Nie lubię być podejrzany.
Coś tu jest nie tak.
Admiros przyszedł za mną, hejka.
<laughs> No cześć.
Admiros, pro, prosisz się.
<laughs> Ej, patrz na to.
No.
Au, au, au.
To nie zabija?
Po jeden zabija H P.
A.
A gdzie wy jesteście w ogóle?
Ja widzę, gdzie się ktoś ukrył, jedna osoba, ale...
Słaby ogień.
Nawet dwie. A, przepraszam, nie żyję.
Nawet dwie. Bladii Hadesiak?
Nie, ja i Admiros siedzimy w jednej wieży.
A, widzę Admiroska.
Tak, my cały czas chodzimy ze sobą.
Tak. Oj, uważaj, beczka.
<laughs> Właśnie, dobra.
Ja ją dewastuję.
Ja ją, ja ją.
Podejrzane. Gdzie są wszyscy?
I teraz widzowie w komentarzach liczą, ile razy w tym odcinku powiedzieliśmy podejrzany, z, z wyłącznością na każdą...
Banan wszyscy.
A!
Ja!
Czy ja słyszałem...
Admiros zginął, bo spadł na dół, żeby nie było. Spadł na dół.
Admiros,
Aha.
To jestem ja, nie zabiję się.
czyli jednak sroki, a nie sowy.
Wiem. Widziałem, jak przyszedłeś tu wcześniej. Nie stój za mną, ziomek. Nie, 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 nie. Możesz sobie stąd iść, bo inaczej będę zmuszony.
Rozwiązało się już coś, czy nie? Bo tak...
No nie.
Znaczy, tak, rozwiązało się.
Bloody.
A.
Admiros spadł z klifu.
Bloody, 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 bloody. Krzesłem we mnie rzucił.
Gdzie? Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
Krzesłem go! Krzesłem!
Krzesłem rzucił w
Chciałem się krzesłem
Jest na, na
ciebie, Vlad.
zabić. To niewiarygodne.
rogu jednym, no.
Dlaczego to krzesło takie
Wiedziałem, że to ty jesteś.
Dobra, wchodzę na górę.
badziewskie było?
To nie
Ja pięćdziesiąt H P
Co to
spadnij.
zadaję.
jest? To jest chyba jakieś badziewie. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Halo?
Ale wygląda zarąbiście.
Eee, zrobić ci szybki tutorial?
Pyk! O nie, to jednak badziewie turbo.
Jak, jak trafisz czymś, zadajesz połowę H P i podpalasz i spala osobę.
Tak? Brzmi jak sensowne zadanie.
Taki szybki tutorial.
Ale niestety, nie mam czasu na to dzisiaj.
Ej, Bladii jest zdrajcą chyba.
Da, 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 da.
Tak.
O, nie zdążyłem nawet
I plaga chyba też.
Czyli jednak plaga był.
rzucić w niego. Tak, byłem cały czas.
Zgadłem!
Zabiłem cię traitor pułapką.
Podejrzane to było. No tak myślałem.
Dobra, to by było na tyle, chłopaki chyba.
To tyle byłoby na tyle. Elo, elo.
No, trzymajcie się.
Cześć, cześć.